Czy zamierza pan marszałek, będąc prezydentem, zmniejszyć wydatki Kancelarii Prezydenta, bo są one najwyższe w całej Europie?
To chyba nie jest prawda, ale bo i ustrój państwa polskiego jest na tyle inny, że Kancelaria Prezydencka nie jest najbardziej rozbudowaną instytucją władzy państwowej. Bo prezydent Francji, on zarządza bezpośrednio wieloma resortami przecież, ma ogromny wpływ na wiele resortów. Natomiast oczywiście trzeba się będzie przyjrzeć wielkości budżetu, ale przede wszystkim zasadności wydatków. Fakt jest faktem. Była kontrola nikowska, chyba po raz pierwszy w kancelarii prezydenckiej przed paroma miesiącami i ujawniła ona cały szereg, no niedogodnień, jakby nie do końca prawidłowych wydatków, czy w pełni uzasadnionych. To powinien być sygnał dla mnie, jest to sygnał, że należy dokładnie przejrzeć zasadność wydatków Kancelarii Prezydenta i dążyć oczywiście do wyeliminowania tego, co jest zbędne.
Jaki jest pana stosunek do prywatyzacji Telewizji Polskiej, szczególnie w obliczu coraz bardziej stronniczych wiadomości i programów Jana Pospieszalskiego? Czy misja nie powinna być na drodze przetargu zlecana innym stacjom? A tak naprawdę pytanie kolejne do tego, jaką rolę pełnią media publiczne w naszym państwie?
W tej chwili z przykrością trzeba to powiedzieć, że część mediów publicznych, chciałem podkreślić to słowo część, ze wskazaniem na jeden z programów telewizji publicznej, niewątpliwie ma coraz mniej wspólnego z misją publiczną, coraz więcej z misją partyjną i konkretnej, na rzecz konkretnej partii.
Dobrze, na razie jeszcze.
Więc to po pierwsze. Po drugie, są konkretne projekty regulacji ustawowej, które miałyby ten stan, niedobry stan rzeczy zmienić. Opowiadam się za wsparciem tego projektu i uczynieniem z tego bazy do dalszej pracy projektu budowanego przez stowarzyszenia twórcze, przez środowiska, które najczęściej w telewizji mają, dzisiaj mają niewiele powiedzenia, ale bardzo dużo do zaoferowania. To po drugie, a po trzecie chciałem powiedzieć, że nie słyszałem o projekcie prywatyzacji mediów, natomiast niewątpliwie publicznych, natomiast niewątpliwie jest sukcesem Polski niepodległej, wolnej i demokratycznej, że pojawiły się prywatne media, powstały też i telewizje prywatne, stanowią dobrą konkurencję, groźną konkurencję dla telewizji publicznej, dla radia publicznego, a gdzie konkurencja mocna, zdecydowana, tam na ogół są lepsze efekty. Brak konkurencji rozleniwia i jest zawsze źródłem nieuzasadnionych, ogromnych wydatków pieniędzy z kieszeni podatnika polskiego.
Jarosław Kaczyński mówi o możliwej po wyborach współpracy Platformy i PiSu. Taka sama retoryka pojawiała się podczas wyborów w 2005 roku. Popisu nie było, skończyło się koalicją PiS i Samoobrona LPR. Jak pan sądzi, kto teraz w planie Jarosława Kaczyńskiego ma być Lepperem, a kto Giertychem?
Nie słyszałem takiej wypowiedzi pana Jarosława Kaczyńskiego, natomiast odnoszę wrażenie, że niektóre media związane z PiS-em takie próbne balony wypuszczają i sądują, jaka będzie reakcja zarówno opinii publicznej, wyborców PiS-u, jak i ewentualnie reakcja innych partii politycznych. Ja powiem tyle. Uważam, że przyszła prezydentura, a jeżeli wygram wybory, to na pewno będę starał się tak działać, aby przyszła prezydentura stworzyła realną możliwość współpracy koalicji rządowej także z opozycją w niektórych wybranych obszarach, na przykład polityki zagranicznej, polityki bezpieczeństwa, być może także w innych obszarach, które dadzą się ustalić jako wspólne minimum polityczne, podstawa do funkcjonowania już nie tylko koalicji, ale państwa polskiego. Tak było przy uzyskiwaniu członkostwa Polski w NATO, w Unii Europejskiej, już w gorszym stopniu, mniejszym stopniu, ale było. Warto do tego wrócić. Taki okres prezydentury, która byłaby nastawiona na szukanie tego, co łączy, a nie tego, co dzieli, mógłby być dobrym okresem sprawdzenia, czy przypadkiem w tego rodzaju, nawet nie deklaracjach, tylko sugestiach wysuwanych, no nie za dużo jest tylko i wyłącznie pewnej zagrania taktycznego, czysto wyborczego, bo rzeczywiście jest tak, jak w pytaniu słyszeliśmy, no deklaracje jedno, a praktyka drugie. Jednak w to pan Jarosław Kaczyński uczynił wicepremierem Polski pana Andrzeja Leppera.
Jaka będzie pierwsza inicjatywa, pierwsze działanie pana marszałka po wygraniu wyborów?
No pierwsze <laughs> zawsze jest, jak przyjęło się już, że pierwszym ważnym sygnałem jest wizyta zagraniczna głowy państwa. Ja wymarzyłem sobie taką wizytę, którą bym chciał zrealizować jako symboliczną. To jest ze względu na to, że dla Polski niewątpliwie najważniejszym obszarem polskich nadziei i polskich szans jest Unia Europejska, a w ramach Unii Europejskiej jest do odbudowania niestety zmarnowanego w ciągu ostatnich lat ze względu po prostu na absencję, nieobecność polskiego prezydenta, mechanizmu wpływania na bieg spraw w Unii, jakim jest Trójkąt Weimarski, współpraca polsko-niemiecko-francuska. No to wyobrażam sobie, że pierwszą wizytą powinna być wizyta w Brukseli, która jednak jest stolicą Unii Europejskiej, i od razu tego samego czy następnego dnia w ramach tej samej podróży Paryż i Berlin dla podkreślenia znaczenia Trójkąta Weimarskiego do budowania silnej pozycji Polski w Europie.
A jakie byłoby pierwsze postanowienie, panie marszałku, bo to dopytam jeszcze do tego pytania.
No postanowienie, to zależy, co mamy na myśli mówiąc o postanowieniu, bo jeżeli inicjatywę ustawodawczą, to widziałbym parę takich inicjatyw, które według mnie mogłyby być inicjatywami głowy państwa. Po pierwsze to powinno być to, co w tej chwili częściowo robię jako marszałek wypełniający obowiązki głowy państwa, a więc uporządkowanie polskiego prawodawstwa pod wpływem doświadczeń katastrofy smoleńskiej. To się dzieje, poprawiam ustawę o Narodowym Banku Polskim, o IPN-ie, emerytalną dotyczącą wojskowych. Jest więcej takich kwestii, które powinien prezydent, głowa państwa uznać, że to są sprawy ogólnopaństwowe i wyjść z odpowiednią inicjatywą. Inna rzecz, która mi się marzy, to jest wyjście szybko z inicjatywą, która by na przykład pogłębiła samorządność poprzez rozbudowanie mechanizmu wyborów bezpośrednich, jednomandatowych okręgów wyborczych w wyborach samorządowych. Sprawdzają się dzisiaj burmistrzowie, wójtowie, prezydenci miast wybierani w 2400 obwodów jednomandatowych w samorządzie. Warto by chyba również radnych wybierać dokładnie w takim systemie, gdzie konkurowałby sobą człowiek człowiek, a nie tylko listy partyjne. Wtedy radny miałby mocniejszy mandat i niewątpliwie na zasadzie właśnie tej konkurencji, o której mówiłem, byliby to ludzie coraz lepsi, coraz bardziej fachowi, bo na takich obywatele by stawiali.
Jest pan w Hajnówce w tej chwili. Jak pan sobie wyobraża właśnie współpracę z ekologami?
Jestem w Hajnówce.
Takie pytanie.
To też jest osiągnięcie, to jest osiągnięcie 20 lat niepodległości i demokracji, że jest swoboda stowarzyszania się, organizowania, ale także jest wprowadzony mechanizm daleko idącego prawa do opiniowania niektórych decyzji ze strony organizacji stowarzyszeń ekologicznych.
Jak będzie pan ich wspierał?
I to trzeba uznać, że to jest forma aktywności obywatelskiej, która bardzo często jest pomocna dla podniesienia ważnych kwestii związanych z ochroną przyrody. Ale należy pamiętać, że organizacje ekologiczne trzeba jednak widzieć w ramach szerszego problemu, jakim jest w ogóle są organizacje pozarządowe. Sektor organizacji pozarządowych jest jednym z najważniejszych, jego rozwój jest najważniejszy dla perspektyw państwa obywatelskiego, więc niewątpliwie zasługuje na wsparcie ze strony państwa, które się wyraża między innymi także stworzeniem możliwości finansowania przez odpisy tego 1% od płaconych podatków przez obywateli. Warto pogłębić ten mechanizm, przesunąć cały szereg i środków, i kompetencji w obszar organizacji pozarządowych, w tym także ekologicznych.